Okej. Jesteśmy z wami. Dzisiaj w odcinku mamy długo oczekiwany odcinek.
Czyli długo jak długo. <laughs> W Polsce jest 2 tygodnie.
Jak koronawirus dopadł rynek nieruchomości. Dzisiaj o tym poopowiadamy. Słuchajcie, zapewne już większość z Was mamy dzisiaj 17 marzec, tak?
17 marzec. Godzina 14.
Natomiast kiedy obejrzycie te wideo, mamy nadzieję, że jeszcze nie będziemy osobiście chorzy. I pomyślcie teraz, każdy z Was siedzi w domu, pracuje, znaczy każdy, no większość z Was pracuje też zdalnie, ci co mogą, tak?
Ci co mogą.
Natomiast jak to wygląda z tym rynkiem nieruchomości? Z pierwszej ręki wiemy, że na przykład deweloperzy, większość z nich wstrzymuje w ogóle pracę. Dlaczego? Często dlatego, że podwykonawcy, osoby współpracujące nie chcą przyjeżdżać na plac budowy, ponieważ panuje raz, że takie przeświadczenie, że wszędzie już jest ten koronawirus, więc też materiały budowlane, część produkcyjna tak samo wstrzymuje się, ponieważ to są tak jakby skupiska ludzi pracujące pod jednym dachem i no nie chcą angażować się w pracę, która jest obarczona jakimkolwiek ryzykiem. I to jest cały wężyk powiązań za sobą, które niesie i to też wpływa oczywiście na rynek nieruchomości. To tak wygląda sprawa tej podaży tych nieruchomości, tak?
Poza tym klienci wycofują się ze sprzedaży. Ja w pracy jako pośrednik teraz słyszę tylko od klientów, wstrzymujemy sprzedaż, nie wiemy, co się będzie działo dalej.
Mhm.
Na prezentację mieszkań, które mam teraz w ofercie, klienci też nie dzwonią, albo jak tylko dzwonią wypytać, ale nie chcą zobaczyć przez koronę.
Tak, Krzysiek nawet mi powiedział, że jak się wita z notariuszem <laughs> czy z klientami, to kopią się po nogach.
Tak, nóżkę, już nie rączka, tylko nóżka.
Tak, żeby nie podawać rąk. Okej, ale co jeszcze warto powiedzieć, tak, że jeśli chcecie teraz, macie mieszkanie, to warto się z tym chyba wstrzymać, tak? Bo nie wiadomo, co robić.
Nie wiadomo, co robić. Jest teraz ten okres pandemii. Po okresie pandemii, jak teraz wszyscy się wstrzymują z tą sprzedażą, po okresie pandemii nagle ludzie mówią, dobra, no to teraz wznawiamy sprzedaż. I nagle rynek może być zalany przez oferty deweloperów, którzy wreszcie tam dokończyli budowę, bo wiedzą, że ją zrobią, i przez klientów, którzy wznawiają sprzedaż, albo część ma nóż na gardle, bo czekała na swoje wymarzone M i miało okres 6 miesięcy na sprzedaż, wydawało im się dużo.
Mhm. Mhm.
Przez pandemię zostało to skrócone I mają tylko miesiąc czy 2 miesiące na sprzedaż, więc według nas ceny, będzie korekta cen.
Mhm. Tak, natomiast zauważ...
Nie jesteśmy wróżbitami, to też tylko tak warto dodać, więc tak się to, nie musicie aż tak tym sugerować, my tylko nasze czyste spekulacje.
Mhm. Na pewno będą okazje rynkowe. Dlaczego? Bo popatrzcie, wiele przedsiębiorców, którzy nie działają online, zwłaszcza w sferze takiej offline, to zaczną też bankrutować. Jak człowiek ma nóż na gardle, to też wyprzedaje już swój majątek, aby rzeczywiście ten biznes tylko przetrwał. A między innymi w skład portfelów ludzi, którzy prowadzą też biznesy, mają też nieruchomości.
Mhm.
Więc często będą wyprzedawać się, nie wiem, działek, mieszkań i tak dalej, aby ocalić te główne źródło dochodu. Tak samo z osobami, które pracują w, nie wiem, w pracach, które wymagają fizycznego kontaktu, to tak samo. Często niektórzy przedsiębiorcy, już wiem z doświadczenia, że mówią, że kończą z biznesem, tak samo taki pracownik, co ma zrobić? Przecież często go nie będzie stać, tak, na opłacenie kredytu i trzeba będzie sprzedać szybko mieszkanie.
Mhm. Otóż to.
Więc pomyślcie, że te naprawdę ceny teraz to może też być dobry moment na takie polowanie na te mieszkania.
No tak, może nawet 10-20% ten rynek rzeczywiście się taka korekta, no nie większa, nie sądzę, żeby była większa korekta, jednak tego kapitału jest dużo na rynku, ale na pewno będą korekty cen.
Mhm. No na pewno jak już kupować mieszkanie, to musicie być pewni i pewni tej okazji, bo mówię, te teraz ceny to też będą się wahały, bo nie wiadomo, w którą stronę pójdzie ten rynek.
Tak, będą się...
Natomiast jak już macie super okazję, no to jest okej wtedy.
Mhm, tak. No tutaj jeszcze warto dodać o najmie krótkoterminowym, który został zawieszony.
No.
I teraz wyobrażacie sobie, sporo osób mówią, kurde, po co najem długoterminowy? Tutaj wszyscy w internecie mówią najem krótkoterminowy, zarąbisty biznes.
Tak. Bo jest szybki, tak, przebieg gotówki, tak, że z weekendu na weekend trafia do nas kasa.
Tak. Kilka stówek z każdego dnia i tutaj, no Marcinie, co się wydarzyło?
Mhm. No co? Słuchajcie, no w pewnym momencie to Morawiecki tak powiedział, że koniec z najmem <laughs> krótkoterminowym do odwołania, ponieważ, no wiadomo, zazwyczaj z najmu krótkoterminowy w znakomitej większości korzystają turyści.
Mhm. Do odwołania.
Jak wiemy, aktualnie teraz przejazd przez granicę, czy też loty są ograniczone, więc też przepływ tych nowych gości, turystów jest ograniczony i też to rozporządzenie ma na tym celu to, żeby ograniczyć w ogóle tą chłonność turystów właśnie do Polski.
Mhm.
No i oczywiście jedynymi poszkodowanymi są polscy przedsiębiorcy, Oczywiście też pracownicy tych przedsiębiorców. I co za tym idzie, takie biznesy działają na takiej niskiej marży, bo często to są dosyć wysokie koszty stałe, ponieważ często to wiąże się z podnajmem mieszkań, z oczywiście opłacaniem kredytów.
Mhm. Rzadko takie mieszkanie jest kupowane za gotówkę, najczęściej, bo oni chcą wejść od razu szybko w skalę, więc żeby wejść w jakąś skalę fajną, wyszukują 5, 1, 5, 10 czy nawet 20 mieszkań na wynajem, bo mówią, rata wynajmu będzie kosztowała 2000, a tutaj ktoś był głupi, że mi wynajął za 2000, bo ja tutaj sobie weekendami czy w tygodniu z najmu krótkoterminowego wyciągnę czwórkę. No i nagle się okazuje, że taki koronawirus powoduje, że przez 3 czy przez 6 miesięcy nie będzie miał po prostu zerowe obłożenie.
Mhm.
Czyli zobaczcie, jeżeli przy 10 mieszkaniach on dodaje, to on będzie musiał płacić te 2000 za wynajem plus czynsz, to nagle się okazuje, że każdego miesiąca on musi wykładać 20 tysięcy z własnej kieszeni za to, że 10 mieszkań mu stoi pustych.
Tak.
I pytanie, oni często nie mają oszczędności, bo się wpakują w kolejne mieszkania.
Mhm. Mhm.
I nagle albo mieszkania na kredyt, no to musi spłacać ratę kredytu i teraz takie mieszkania na kredyt właśnie zostaną wyprzedane.
Mhm. Wiem, że już powoli pierwsze jakieś polskie banki wprowadzają, tak, mBank i BNP chyba, tą opcję, żeby przełożyć te tak, wakacje kredytowe na okres tam tych 6 miesięcy.
mBank na pewno. Wakacje kredytowe.
No zobaczymy, jak zachowają się kolejne banki, bo oczywiście to też jest spore udogodnienie dla przedsiębiorcy, przełożenie takich rat kredytu.
Mhm. Mhm.
Natomiast co, turystyka, czyli hotele, czy sale eventowe, mówię, rynek konferencji, wszelakich imprez dostaje mocno po tych czterech literach i
Mhm. Dla osób z gotówką będą zdarzyły się okazje na bank.
mhm. No i co jeszcze można ewentualnie dodać? Chyba to tak.
Chyba wyczerpaliśmy ten temat taki.
Tak, też trudno nam powiedzieć, co dalej będzie, ponieważ tak ta sytuacja dynamicznie się zmienia, że już przecież Trump tak naprawdę śmiał się z tego chyba jeszcze 2 tygodnie temu, że co to ten koronawirus jest w stanie zrobić. A teraz już tak naprawdę dał jakieś rozporządzenie, że zawieszenie składek ZUS, zawieszenie, w ogóle przerwanie, że przez okres kolejnych 6 miesięcy nie musisz płacić.
Mhm. Mhm.
Tak? U nas niestety w Polsce <laughs>
Jeszcze zwiększą nam składki.
ZUS poszedł na ten układ, że polski przedsiębiorca, Może chyba zawiesić płacenie tych składek, natomiast albo znacznie mniejszą tą składkę, natomiast nie usunie tych składek przez kolejne 6 miesięcy, tylko to będzie rozłożone na raty, tak? To w USA tną, przez 6 miesięcy nie musisz płacić, a u nas rozłożyli to na raty i znowu polski przedsiębiorca jest no, gorzej traktowany niż ten amerykański, ale to chyba to już od dawna tak wygląda.
Mhm. To już na inny odcinek <laughs> temat.
Okej, to już na inny odcinek. Myślę, że wyczerpaliśmy aktualnie temat. Jak słuchajcie, chcecie coś dodać od siebie, ponieważ ten temat jest dosyć gorący, piszcie w komentarzach.
Właśnie.
Wejdziemy w jakąś dyskusję fajną i zobaczymy, w którym kroku.
Bardzo chętnie. Sami jesteśmy ciekawi, do czego to podąży. No, piszemy historię.
Dokładnie. Okej, dzięki.
Cześć.